Witam tutaj SqaarPL. Jak widzicie, jestem w jakimś świecie. Tak, jestem. I to jest świat, który nagrałem na początku. Który miał być pierwszym odcinkiem, lecz ten będzie prawdopodobnie pierwszym odcinkiem, ponieważ w tamtym niby jest te 40-50 FPS-ów, a co się <laughs> okazuje? Ty nie! Auć! Nie, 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 nie. Kuczok. Kuczok. Siekiery. No, a więc prawdopodobnie <laughs> jeszcze następnym razem będę musiał sprawdzić jakość. To było tyle odcinka. Dobra, <laughs> sprawdzę jak teraz się nagrywa. Trochę głupio tak <laughs> zaczynać już na gotowym świecie. Ale możecie być pewni, to nie ma żadnego haczyka, że o, zrobiłem coś i ten. Nie, tutaj jest... No, <laughs> trochę głupio, tak. Wiem. Teraz będę musiał wspominać od nowa o sprawach takich, że tak powiem, organizacyjnych. Nie mam dźwięku. Jeżeli wiecie, co z tym zrobić, napiszcie do mnie. Może w tym międzyczasie się zrobi, a może nie. To jest ten świat, znalazłem jaskinię. Ten odcinek będzie strasznie krótki. Boże. Zaczynałem gdzieś daleko, daleko, a teraz nie. Dobra, postawię deski, zebrałem już wełnę, wszystko elegancko. To nie jest wełna, to jest piasek. Zresztą dla tych, co nie, no, <laughs> wszyscy pewnie nie wiedzą. Jest to odcinek zwany... Ta seria będzie się nazywała Przygody w Minecraft. Zebrałem trochę gliny, teraz będę poszukiwał węgla i przetopię tą glinę i zbuduję sobie najprawdopodobniej w tym oto miejscu domek, ponieważ mam widok tutaj na piękną dolinę. O, jest bambus, jest świniok. Tak wiem, jest rozmnażanie zwierząt, <laughs> ale mam niespodziankę, nie mam zboża i szkoda mi tego zboża. Wrzuć tych świnek, a poza tym zaraz mogę umrzeć, gin, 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 masz karę. Muszę poszukać trochę węgla. Pach, pach. A ty świnio, chodź tu. Ojej. Stój, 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 stój. O, tak. Zjem surowe, bo już widzicie, zaraz będę tracił życie. O nie. Bum. Ty, zabiłem go. <laughs> Kto jest mistrzem Square? Chodź tu.
To z ciebie zły pad. Co mi tam? Te. To w tym odcinku nie będę szukał miejsca i się osiedlał. O, jeszcze fajniej. Wybrałem super. O, pójdę do tamtej jaskini, chyba że tu jest jaskinia. Dlatego też mniej więcej mówiłem, że chcę w górze albo koło gór węgiel. I to jest właśnie spowodowane tym, że nie będę płakał, narzekał, marudził, jak to woli, na brak węgla. Widzicie? Tak mi głupio. Nie będę wrzucał tamtego odcinka. Za mało FPS-ów. Okej, jestem z powrotem, zrobiłem krótkie cięcie, sprawdzić, jak się nagrywa, czy nie ma lagów. Oj, FPS-y spadły. No. Taki fajny, <laughs> nie mogę tego przeżyć. Dobra. Tutaj jest żelazo. Albo nie, czekaj się. Coś FPS-y spadają. No, ty, nie przesadzaj. Tą glinę później zbiorę. Glina? Nie, piasek. O, ta góra jest piękna. Dobra, wracam do domu i na tym zakończę ten piękny odcinek bez faili. Tak, bez faili. Nie było faila. Żadnego. Wow! Uuu. No, kolejny. Boże, chyba specjalnie. Dobrze, że winda tutaj jest. Jest git. What?
Aha, tamte <laughs> lagi na tamtym filmiku były spowodowane, że ustawiłem sobie, żeby gra miała na 1000 FPS-ów. Tak, chciałem sprawdzić i wcześniej się dobrze nagrywało. I dupa, że tak powiem. No po prostu dupa. O, coś się przekopie, mościk będzie. Plum. Ile mam tego węgla? O, 24. Glina. Gram na poziomie normal, takie wiecie, sprawa organizacyjna. Jest tu dziad? Jakiś? Dobra, nie ma. Zakończymy na tym odcinek. Jezu, myślałem, że to creeper. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No ja żegnam się z wami. Do zobaczenia.